Cześć panowie, znajdujemy się w następnym pomieszczeniu w naszej firmie, w której dokonywane są pomiary związane z osiągami silników motocyklowych. Dokonujemy pomiarów mocy i momentu obrotowego silników motocyklowych. Używamy do tego hamowni brytyjskiej DynaPro inercyjnej. Być może kiedyś poszerzymy o moduł, dzięki któremu będziemy mogli używać ją jako hamownia obciążeniowa. O co chodzi w hamowni? Dzięki pomiarowi na hamowni dowiadujemy się o trzech parametrach pracy silnika. Na tym wykresie widać, jak przebiega wykres mocy, momentu obrotowego i AFR, dzięki któremu dowiadujemy się, z jaką mieszanką mamy do czynienia w całym cyklu pracy silnika. Dzięki temu dowiadujemy się, czy mamy do czynienia z paliwem ubogim, czy bogatym. AFR jest to współczynnik informujący nas o tym, ile jednostek powietrza przypada na jedną jednostkę paliwa.